Dobry, kochani, w kolejnym dniu i spadł śnieg, nawet u nas w centralnej Polsce, bo wiem, że e, wszędzie bliżej gór jest tego śniegu o wiele więcej, ale u nas dzisiaj też spadł i trochę tego białego puchu jest, nie za dużo. No kto by się spodziewał, że taka aura będzie w listopadzie? No ale pięknie, no pięknie, no nic tylko się cieszyć. Dobrze, że niedziela, to idziemy sobie właśnie na spacer. Ja tu miałam dużo pracy, e, później sobie zrobiłam jeszcze krótki trening, no i wyszliśmy w końcu na dwór. W ogóle dzisiaj nie mogłam spać w nocy, zasnęłam gdzieś dopiero około trzeciej, to była po prostu jakaś sieczka. Ale tyle tego wszystkiego teraz jest, że już z emocji i z podejmowanych decyzji, z wyborów yy, nie mogę zasnąć. Jest na te dmuchańce.
Nie.
Lepiej iść na kawę do babci Eli.
Pójdziemy. Trzyma trzy, czy się nie trzyma?
Mówiłam, że przesada. To nie słuchają.
Uwaga! I dawaj jeszcze raz. Jakby był sznurek, to by się ten. Można byłoby złapać i go pociągnąć.
Przecież tutaj w ogóle jeszcze nie ma śniegu.
Daj na tą smycz.
Wejdź szybko!
Ech, za mało śniegu, wstawaj.
No dawaj, bo...
Zobacz. No piękny aniołek ci wyszedł, trochę taki szarawy, bo za mało śniegu, ale prześliczny.
No.
Nie, bo, bo to są skrzydełka.
Skrzydełka, tak, no.
A to, to, to jest...
Sukieneczka, fajna jest ta czapka, nie? Ona już taka trochę maława, ale fajna jest.
Teraz twoja kolej.
Jak się położę, to już nie wstanę.
<laughs>
Został jeden i zjadłem makaronik trochę.
Trochę makaronika. Dobra, już ci robię tościka teraz, tak? Wróciliśmy ze spaceru, robimy kolację, tościki i ja uciekam.
I mam, i, i mi jest smutno, bo mama do na, na, na film.
Ale czemu tobie jest smutno? Ty już pójdziesz spać, ten film jest bardzo późno i to jest film dla dorosłych, wiesz, misiu? Ja jeszcze właśnie dzisiaj mam zaplanowane wyjście do kina na ten Dom Dobry, ale jestem taka padnięta po spaniu, po tak krótkim spaniu <laughs> dzisiaj, że po prostu jedyne, o czym marzę, to położyć się do łóżka. Więc e, pomyślałam, że tak, już wyciągam.
Mama, już jest zrobione.
Pomyślałam, że wykąpię się wcześniej już i tak pójdę taka już przygotowana do spania. <laughs> Do, do tego kina. I tyle. No. Ty też jesteś zmęczony, nie? Kostuś? Jesteś spadnięty? Mhm.
Ostatnie podrygi tego małego białego puchu, który tutaj spadł u nas. Nie ma go za dużo, ale trochę jest. Już wiele radości dzisiaj sprawił. Trochę się na szczęście obudziłam. Wypiłam sobie jeszcze herbatkę. Chwilę poogarniałam rzeczy na laptopie. No i idę odmrozić auto. A że muszę zakupić sobie nową odśnieżarkę, bo oczywiście nie wiadomo, gdzie jest moja stara. Będzie słabo słychać, bo puściłam głośno nawiew w, w aucie. Posiedzę tutaj takie jeszcze dobre osiem minut albo dziesięć, aż trochę mi się wszystko rozmrozi. Bo oczywiście jak co roku zaginęła moja um, odśnieżaczka, odśnieżarka do auta. E, I no i nie mam czym, no. Że chociaż jakoś zrzucę ten śnieg, nie wiem czy. Nie wiem, gdzie jest. Miała być w aucie, miała być w, w tym takim schowku pod bagażnikiem, ale nie ma. No i tym sposobem muszę czekać. Mam nadzieję, że za osiem minut auto zdąży się rozmrozić, bo umówiłam się z mamą na dwudziestą, idę z mamą do kina. Tak jak mówiłam, na szczęście trochę się obudziłam, więc myślę, że jakoś przetrwam. Nawet się zastanawiałam, czy nie zmyć makijażu, ale już stwierdziłam, że dobra, zostawiam, skoro wychodzę. I e, po prostu tylko jak wrócę do domu, to wskoczę w piżamki, zmyję makijaż i do spanka. Mam nadzieję, że dzisiaj, e, mam nadzieję, że dzisiaj łatw, z łatwością zasnę po tym, po tej wczorajszej masakrycznej nocy. Tak, a teraz posiedzę tutaj trochę i e, jeszcze poszukam sobie hotelu jakiegoś, bo już zaraz ta Warszawa. No i zaraz vlogmas! Witamy z porannego korku. Pada znowu śnieg, jest minus jeden, więc jest e, ślizgo i jest ósma dwadzieścia dwa. Ja od jakichś dziesięciu minut powinnam być w pracy, ale nie jestem, bo są takie korki. Tak to wygląda. Dlatego też e, stwierdziłam, że nagram wam się tutaj. O, zielone. Może jest jakaś szansa, że nie spóźnię się całkowicie dzisiaj na swoje <laughs> zajęcia. No. Studio ogarnięte, dopołudniowe zajęcia wykonane, więc teraz szybko uciekam do domu. Jadę Dejzulę wyprowadzić, bo dzisiaj była sama w domu i muszę szybko pomyśleć. I jak jest zimno, jest niby dwa stopnie, ale jest bardzo, bardzo, bardzo chłodno. I Ten śnieg już się tak zaczyna, taka ciapa się robi, no najgorsza pogoda, no co wam powiem, najgorsza pogoda, jakby to tak nie mogło być około zera, minus jeden, żeby ten śnieg się mógł utrzymać, a tak to jest tak nieprzyjemnie, ale to nic, nie narzekam na pogodę, nie narzekam, dzisiaj rano było bajkowo, wczoraj było bajkowo, nie będę narzekać. Jadę Dejzulę wyprowadzić i szybko obiad, jeszcze dzisiaj nic nie zjadłam. Wyobraźcie sobie, że wzięłam sobie śniadanie rano do pracy. Jeszcze Franek się spóźnił, bo oczywiście za, <laughs> za późno wyjechaliśmy. Ja się prawie spóźniłam na swoje zajęcia i wzięłam sobie w moim kambucz, kam, kambukowym um, termosiku jajecznicę i nie miałam dzisiaj kiedy jej zjeść nawet. Tyle się działo, więc um, jestem mega głodna. Daisy na spacer, wyprowadzić y, Daisy, to już <laughs> powiedziałam. Szybko jakiś obiad ogarnąć, a, czyli jeszcze muszę podjechać do sklepu. Co prawda mam rosół z wczoraj, ale może zrobiłabym jakąś pomidorówkę na szybko na nim, tak żeby też nie czekać, aż się ziemniaki ugotują i nie trzeba było, żeby je obierać. Nie wiem sama, coś muszę zrobić, jakąś zupę, a później mam dwie paczki z Temu, które muszę odpakować. Miałam to zrobić w weekend, ale nie miałam kiedy, a są tam też rzeczy dla elfa do przygotowania kalendarza adwentowego, więc muszę to wszystko pokompletować, zobaczyć, co już mam, czego mi brakuje i, i tak, no, działamy. Już, już czuć ten świąteczny klimacik, już czuć te wszystkie prezenty, zakupy i, i całą tą aurę taką świąteczną, więc fajnie, cieszę się, bardzo się cieszę. Mam tylko niedużo czasu, więc nie wiem, jak to ogarnę, ale postaram się to wszystko zrobić w tej przerwie, dopóki nie będę musiała iść po kostkę. Czyli w sumie mam półtorej godziny, muszę wyprowadzić psa, ugotować obiad i no, i ogarnąć te rzeczy. Życzcie mi powodzenia. Daisy narozrabiała dzisiaj w domu. Jak wrócę z nią ze spaceru, to wam pokażę. Jakąś kartkę dorwała u chłopaków w pokoju i całą pogryzła. Więc jeszcze mam sprzątanie, idziemy sobie po chleb. E, ale co wam miałam powiedzieć? Nie opowiedziałam wam wczoraj o tym filmie, już wróciłam późno i, i za bardzo nie miałam nawet kiedy. Ale e, no film jest mocny i myślę, że jak ktoś ma słabe nerwy, to może niekoniecznie powinien go oglądać. E, na pewno nie jakieś takie kobiety w ciąży, w wyjątkowych sytuacjach, to, to może niekoniecznie, bo naprawdę są mocne sceny tam. Tak czy inaczej, na pewno film jest warty obejrzenia. Jest świetnie zrobiony, jest super nakręcony i uważam, że gra aktorska jest, jest bardzo dobra. Jeśli taki film może się podobać o takiej tematyce, to mi się bardzo podobał. I no jest to film na pewno właśnie warty, warty zobaczenia i zobaczenia, jak to wszystko wygląda od tej drugiej strony, jak to funkcjonuje, jakie to jest trudne i jak dobrze mamy, jeśli nigdy w życiu nas taka przemoc nie spotkała.
Myślałam, że pójdę dzisiaj po kostka na nogach do przedszkola, ale taki wieje nieprzyjemny wiatr, że mi się w ogóle odechciało. Totalnie mi się odechciało i chyba wsadzę tyłek w auto i będę tym leniwym osobnikiem dnia dzisiejszego. Po prostu nawet nie wiem, czy on ma rękawiczki, musiałabym mu zabrać. No nie wiem, zobaczymy. Na razie kupiłam chleb. Idziemy z Daisy do domu coś zjeść, bo głód. Ogromny głód. O, bardzo proszę. Daj, odepniemy cię. To moja Dejzula dzisiaj. Ach. Moja Dejzula dzisiaj, tak. Dawaj! Dawaj, koleżanko, gdzieś ty się tak zaplątała. Zostaw już tą kartkę, nieładnie zrobiłaś. Trzeba to posprzątać teraz. Miśki wszystkie. No, także tak. Zjadłam pomidorową, zjadłam gorzką czekoladę. Pyszna jest gorzka czekolada z Lindora z figami. Idziesz, Daisy? Będziesz ze mną odpakowywać paczki? No to chodź. No chodź tutaj. Brawo, chodź przytulasek. Przytulasek chodź. Mm, mm. Jak twoje oczki? Dobra. Jedziemy z tym, bo zaraz Franek kończy lekcję. Chciałam odpakować to, policzyć to wszystko, czego mi jeszcze brakuje, ile okienek w kalendarzu i co, i nie zrobię tego, bo nie będę miała czasu, ale przynajmniej odpakuję paczkę z Temu. Boże, co to jest? Numer jeden, co tu mamy? Okulary? Boże, ej, słuchajcie, <laughs> ja naprawdę ja nie wiem, co ja zamawiam. To chyba miało być dla Dominika. Są takie w jego stylu. Jak wyglądam? Pewnie okropnie. Nie wiem, nie widzę się, bo jak zdjęłam te okulary. Ty, a może nie tak źle? Nie wiem, założę soczewki, podejdę do y, lusterka, to wtedy otworzę i zobaczymy. Ale przyszły bez żadnego ochronnego opakowania. Tutaj kupiłam sobie... Tutaj kupiłam sobie... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie fajne. Nie polecam. Nie kupujcie tego. Po pierwsze kolor. Yy, na zdjęciu zdecydowanie bardziej czerwona była, czerwone było tło i różowe kokardki. Poza tym to jest tak chiński tani plastik. Jeszcze wgięty tu. Nie polecam. Nie fajne. To kosztowało jakieś grosze, no ale nie ma to znaczenia. O, to sobie kupiłam czerwoną świąteczną opaskę. Śmieci to. Teraz to mam włosy już do umycia, ale będę myła wieczorem. Tutaj jeszcze będę miała trening. Ale śliczna. Taka, ta opaska jest super. Ona jest taka jakby aksamitna. No teraz to w ogóle wyglądam świetnie. Okej, więc z tego jestem zadowolona. Śmieci na dół, śmieci na dół, śmieci na dół. Tu co mamy?
No nie mówcie. No nie mówcie. Zamówiłam gwiazdki. To chyba miały być gwiazdki na... Nie gwiazdki, kokardki na choinkę. Dobrze mówię? Co to jest? Jezu, będę musiała to sprawdzić w zamówieniu, ale o ile się nie mylę, czy to jest po prostu wstążka prezentowa, czy to miały być te gwiazdki na choinkę? Nie wiem, ale ładna. Yy, to jest praktycznie ten sam materiał, zobaczcie, co ta opaska. Jest ok, no tylko, że w ogóle w żaden sposób nie zawinięta, ani nic w ten sposób. Pierdół pozamawiałam. Tu są drewniane choinki, które sobie można pomalować, później je ładnie poustawiać. O, ten już jest o, o tak, no ten jest o wiele fajniejszy. Ten, to jest w ogóle dramat, naprawdę, to jest masakra. Ale to jest spoko, mięciutkie, aluminiowe. Wydaje się, że jest ok i to jest takie serduszka, taki już bardziej klimat y, lutowo-walentynkowy, chociaż one są bordowe, więc niech będzie, że świąteczny. O, tutaj mamy cyferki do kalendarza adwentowego, bardzo proszę. Nie no, to to jest jakieś... Yy... Wiecie, jak to, to jest kalendarz taki, żeby mm, Kostek mógł sobie codziennie przekładać gwiazdkę, żeby stała u niego w pokoju, żeby wiedział, który jest dzisiaj dzień i ile jeszcze czasu do świąt i które okienko należy otworzyć. Tylko na zdjęciu to wyglądało, na zdjęciu wyglądało to w ten sposób, że no gwiazdkę sobie tutaj jakoś tam układamy, no dobra, no właśnie. Powiedzmy, że to jest ok. Oczywiście ta gwiazdka wyglądała na o wiele jakby porządniejszą, a po drugie to, to nie była taka deseczka zwykła. <laughs> Nie no, hit. E, tylko to było, no wydawało się, jakby to miało samo stać. A to w życiu samo nie ustoi na żadnej półce, tylko się będzie przewracać, więc polecam jednak sprawdzać w komentarzach, mm, czy to będzie ok produkt, czy nie. No ten jest taki średni, no może jakoś tam się sprawdzi, ale szału nie ma. To są kolejne wstążki. O, to są wstążki, więc to chyba miały być kokardki. Są wstążki. O, tu mamy kolejny case. Jezu. Czy mogę to odesłać? Ja nie będę tego używać. Ja chyba chciałabym to odesłać, jeśli się da. Są darmowe zwroty na temu? O nie, dobra, to jest lepsze. Chociaż nie, nie.
No nie, nie, nie róbcie tego, po prostu nie róbcie tego, to jest dramat jakiś. To jest chyba papier do pakowania w, taki, w takie świąteczne wzory, w świąteczne złote kokardki. Ale myślałam, prawdę mówiąc, że to będzie inaczej. Nie no, ja to jestem jednak zarąbista. Ej, ładny, ładny, ma taki, taką jakby aksamitową strukturę. Mhm. Więc ile takich kartek tutaj jest? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć arkuszy takiego papieru do pakowania. No szału nie ma. A nie, słuchajcie, to będą kokardki i już widzę, że mi się nie będą podobać, dlatego że są strasznie, strasznie małe. O, ale związane, także nie jest źle. Kokardka, bardzo proszę. Taka w ogóle smutna ta kokardka. No ale są, dobra, kokardki są. Taką spinkę do włosów w formie kokardki świątecznej. Sweet, to jest fajny zakup. Uwaga, paczka numer dwa i tu już jest zdecydowanie mniej rzeczy. Nie, z tych case'ów na telefon to jest jakaś kpina. Istna kpina. Co my tu mamy? No tu poza ma... A. To jest dla Daisy. Od miseczki. <laughs> To są kokardki na paznokcie świąteczne. Może sobie je nawet zrobię już. Jeszcze przed weekendem. A tu słuchajcie, mamy, padniecie, czapkę Świętego Mikołaja. To jest czapka dla Daisy. Pięknie, Daisy, wyglądasz, naprawdę super. To jest sukienka dla Daisy. Dobra, powiem Wam, że oczywiście nie doczytałam wszystkich tych rzeczy i niektóre te rzeczy są tak beznadziejne, że głowa mała. Ta sukienka dla Daisy wzięłam niby w rozmiarze dla niej odpowiednim, ale już widzę, że nie, no w ogóle to będzie na nią ciasne. Przecież mierzyłam ją. Chodź, Daisy, zobaczymy. Czy ta sukienka będzie dobra na ciebie? Hop.
Dobra. Tu masz kup... Nie no, idealnie mamusia zmierzyła. No zobacz, zobacz, żabko, jaka jesteś śliczna. Masz sukieneczkę na święta. No pięknie, no pięknie wygląda. No dobra. Yy, najlepszym hitem jest to. Kupiłam to i myślałam, że zamówiłam dwie sztuki, a się okazało, że zamówiłam jedną. I bardzo dobrze, bo mi się to nie podoba. I to jest w ogóle jakieś brudne. Nie wiem, chciałam sobie kupić nowe młynki do e, pieprzu i soli. Mówię, a wezmę takie. Dobra, beznadziejne. Zaraz sprawdzę, czy mogę dokonać zwrotu. No dobra, słuchajcie, jeszcze kupiłam coś takiego i to jest naprawdę super. A co do zwrotu tego, rozumiecie, że ja napisałam, znaczy no przez stronę zgłosiłam, że chcę dokonać zwrotu i o, nawet nie muszę tego wysyłać, oni mi oddają za to pieniądze. To jest w ogóle hit. Napisali mi, że nie muszę tego zwracać, a i mi zwrócą pieniądze. Ale zobaczcie, jakie to jest. To jest takie... No, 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 no nie. Ale to jest śliczne. To jest moja Daisy. Zaraz ją przykleczę. Przykleję do kluczy. Kostek sobie zażyczył tosta. Ja sobie tu piję kawkę i nie mogę się zebrać, żeby ogarnąć te świąteczne rzeczy, więc chyba już tego nie ogarnę. Za to robię zakupy internetowe non-stop. Więc...
Więc tata chyba się spóźni.
No cóż. No cóż, chyba dzisiaj tego nie zrobię. Zostawiam to wszystko na środę.
Tata dzisiaj się spóźni.
<laughs> W ogóle ja mam takie coś, że lubię najpierw zrobić generalne porządki, a dopiero później wy- wyciągać te dekoracje świąteczne. Ale w tym roku chyba się to nie uda. Więc chyba najpierw trzeba będzie wyciągnąć dekoracje świąteczne, a dopiero w całym grudniu powoli robić yy, porządki świąteczne. Bo w ten weekend mnie nie ma, kolejny weekend mamy urodzinowo, urodzinowo, frankowo, tatowy, więc też będzie ciężko cokolwiek ogarnąć, więc dopiero o matko, matko.
Nie, czekaj, pierwszy dzień. Bo czy oni będą mieć razem urodziny?
Tak, razem.
Będą dwie torty?
Jeden duży tort.
<gasps> Jaki?
Ale dwie świeczki.
Smerfowy?
Smerfowe, a to są twoje urodziny?
<laughs>
<laughs> No coś to.
Nie, Franka.
No Franka, no właśnie i taty, nie?
A jak mnie nie widzicie, to ja jestem...
Niłam całą ręką.
Mm. Dzień dobry.
Wcinaj tego tościka, dobry?
Tak.
No to się cieszę.
A...
Ogólnie Black, Black Friday, wiadomo, Black Friday jest...
Ale ty do tego nie nagrasz.
Black Friday jest dobry i zły, bo można zaoszczędzić i kupić jakieś fajne rzeczy, ale można też przepłacić. <laughs> Albo kupić rzeczy, których się nie chciało kupić. Na przykład teraz non stop mi się wyświetla reklama ze Skims i zastanawiałam się, czy sobie nie kupić jednego yy, jakiegoś stanika, bo i tak muszę coś kupić. Ale, no ale ja zawsze kupuję z Esotiqa i tak sobie myślałam, że kupię po prostu w Esotiku, a teraz cały czas mi się wyświetla reklama ze Skims i te staniki wychodzą po takim sto osiemdziesiąt pięć złotych, więc jeszcze nie ma takiej tragedii. No i tak się zastanawiałam, czy sobie nie wziąć, ale później stwierdziłam, że nie, dobra jednak. Także uważajcie na Black Friday.